Hej, hej moi drodzy, witam serdecznie wszystkich. U mnie leje straszliwie. Mamy taki mały miksik. Mamy zieloną za trzy, co możemy podwójnie wygrać. Mamy ala, ala bingo i mamy zimową. No i wzięłam taką malutką na pocieszenie. Może coś będzie. I zaczniemy może od tej malutkiej. Nie wiem, czy to widać wszystko. Chyba widać. I szukamy. Czego my tu szukamy? Sekundę. Bo oczywiście okularów zapomniałam. Będę drapać dzisiaj delfinkiem, ogonkiem. Gdzie to jest? A, szukamy kluczyka. I mamy banknoty, nie? Co to jest? Nie wiem, co to jest. Tu mamy taki garnek i portfel. No nie dziwi mnie. Ekstra nie ma. I mamy premierę. Zobaczymy, co tutaj będziemy mieli. Widać? Chyba widać. Czy nie widać? I szukamy. Ojejku, co to jest? Deska. Chyba deska. Mamy deskę jedną. Jedną. Szukamy dalej. Mamy góry. Szczyty. Coś mi się tym źle drapie. Zobaczymy dzióbkiem. To jest chyba termometr. Tak? Tak. Mamy termometr. Dalej tu nie ma termometru. Ale leje. O rany. Taką jakąś rękawicę. Gdzie my ją mamy? Ojej. O, tu jest. A ja szukam. Tak, teraz szukamy ogrzewacza. A tu rękawicę mamy jeszcze jedną. Ogrzewacza mamy tutaj.
Dalej mamy maska, pisze, ale czy to jest maska, to ja nie wiem. Ojej, gdzie to jest? Yy, tu chyba. Tak. Już maski na zdrapki przenieśli. Mamy znak funta. O. Nigdzie nie ma. Mamy złoto. Gdzie mamy złoto? Złoto, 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 złoto. Ojej, ślepota straszna. No naprawdę nie widzę złota. Na pewno złoto? O rany, ale oślepłam. Tu jest. Masakra. Więcej nie ma. Teraz szukamy kubeczka z kawką, herbatką. Nie wiem z czym tam. Co kto sobie wleje, ten będzie miał. Nie mamy więcej. Mamy czapkę, uszatkę. Więcej czapki, uszatki nie ma, nie ma. Teraz mamy skarpetunie. O, takie kolorowe, na palcach i na piętach. Tutaj w Anglii właśnie takie kupiłam i takie noszę, ale po domu. Dobra. I tu co mamy? Ogień. Mamy ogień. Więcej ognia nie ma? Chyba nie ma. I teraz mamy iglo. Coś tu się na nic nie zanosi. Iglo, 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 a tu jeszcze mamy iglo. Zawsze mogłyby saneczki wpaść. A tu co mamy? Buteleczkę z czymś, nie wiem co to jest. Hot, jakimś sosem? Nie wiem. Nie będę wymyślać. I teraz, o proszę, jeszcze obiadek w miseczce. Kawusia w kubeczku. I tu jest jeszcze miseczka z obiadkiem chyba. Tu mamy bluzeczkę, sweterek, sweterek, tak? Sweterek.
O i ostatnie dwa. Portfel. Gdzie ma? O, tu jest portfel. Jeden portfel jest, tu nigdzie nie ma, nie ma. I ostatnie paluszki. I paluszki nam nic nie dały. Następna gwiazda się nie popisała. Tu nie mamy, tu nie mamy. Nie mamy, nie mamy. No trudno. Nie będziemy płakać, bo nie ma po co. Spróbujemy teraz bingo. Hmm, czy wy widzicie? Może. Tak będzie dobrze. Nie wiem. I szukamy. trzydzieści trzy. Nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma. Tu jest trzydzieści trzy. Na pewno nie ma. Bo ja ślepa. trzydzieści pięć, trzydzieści dwa, nie ma. Później mamy dwadzieścia. Nie ma, tu nie ma. dziewiętnaście. Nie ma, nie ma, nie ma dwadzieścia. Chyba że później się znajdzie. trzydzieści sześć, trzydzieści pięć, trzydzieści dwa, trzydzieści pięć, trzydzieści osiem, trzydzieści. Też nie ma. Ojeju, co ja naprawdę nie widzę? trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści osiem, trzydzieści siedem nie ma, trzydzieści dwa, trzydzieści, trzydzieści osiem. Ale to nieźle. pięćdziesiąt dwa mamy. Nie ma. pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt dwa. I to tyle. osiemnaście mamy, siedemnaście, dziewiętnaście, dziewiętnaście, szesnaście, nie ma osiemnaście. O, szesnaście gdzieś widziałam. Tu mamy szesnaście. Mamy piętnaście, piętnaście, nie ma. siedemnaście mamy tutaj. Tu nie mamy, tu nie mamy, tu nie mamy, tu nie mamy. trzydzieści osiem. Mamy trzydzieści osiem tutaj i trzydzieści osiem tutaj. Lecimy dalej. czterdzieści sześć. Tak, czterdzieści sześć. Tu nie ma. czterdzieści pięć, czterdzieści dziewięć, czterdzieści sześć.
Nie ma. I siódemka. Siódemeczka, siódemeczka, gdzie jesteś? Nie ma. To lecimy dalej. czterdzieści pięć, trzydzieści pięć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery. Ale dużo pustaków. dziewiętnaście to wiem, że gdzieś było. dziewiętnaście, dziewiętnaście, cztery, ok. dwadzieścia osiem, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, dwadzieścia osiem, też nie ma. O rany, co za zdrapka. czterdzieści cztery, czterdzieści, czterdzieści pięć, czterdzieści cztery, czternaście, piętnaście. Teraz mamy trzynaście. trzynaście to ja chyba nie widziałam. czternaście, trzy. Nie mamy. piętnaście, piętnaście mamy tu. Jeszcze czternaście by się wydało. O, i tu mamy piętnaście. trzy, czterdzieści dziewięć było? Nie. Lecimy dalej. pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy, nie ma pięćdziesiąt trzy. Dziewiątka, dziewiątka, też nie ma dziewiątki. No ale pustakowata. Ta zdrapeczka dwadzieścia jeden. trzydzieści jeden, tu jest dwadzieścia jeden. Ogon nie drapie. Trójeczka, tu mamy trójeczkę. Tu mamy trójeczkę. Teraz by się przydało czternaście albo czterdzieści dziewięć, a będzie o, czterdzieści dziewięć. O rany. Na pewno wszystko zdrapałam. Gdzie mamy kontrolny do odebrania nagrody. Ciekawe jakiej. Zostawimy sobie na później, zobaczymy. Bo mamy tylko jedną wygraną. No i zobaczymy nasze brylanty. Będziemy szukać brylantów albo liczb czarnych i zielonych. Jak będą zielone i wygramy, będzie podwójna. Zaczniemy sobie od końca. Dziewiątki nie mamy. dwadzieścia siedem nie mamy. Szósteczki nie mamy.
dwadzieścia jeden nie mamy. dwadzieścia sześć też nie mamy. osiemnaście pusto. Czwóreczka to jest jedynka, nie mamy. Piąteczki też nie mamy. I następny pustak się szykuje, piętnaście oboczek się trafił, dwadzieścia pięć nie mamy, dwadzieścia osiem też nie mamy i diamentów nie ma. Czyli nie wesoło. No i nic, zobaczymy. Może chociaż te trzy funty tu będzie. Sprawdzimy. Te trzy, co tu będzie? Ła, piątek. No to połowa się wróciła. Coś mnie te połowy ostatnio prześladują. No ale nic. Połowa nam się zwróciła. Zobaczymy, co się wydrapie następnym razem. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jak się podobało, to proszę łapeczkę. Jak nie, to trudno. I do następnego. Pa!